Witamy Państwa. No co prawda jeszcze drzewko nie gotowe, ale jeszcze troszkę już bombki poczyszczone, zaraz będziemy łańcuchy
Dzień dobry. No ale przecież do świąt jeszcze chwilka, prawda? Zaraz po... Ja po ognie zaraz skoczę.
i wszystko będzie jak należy. Witamy Państwa serdecznie i zapraszamy do wspólnego spędzenia pół godziny z nami.
Proszę Państwa, zapraszamy do wspólnego spędzenia pół godziny z nami.
Z nami.
Z nami.
O, służę uprzejmie.
Dziękuję.
No ale...
Co ale?
Tak na sucho?
A no właśnie, może by coś na ząbek.
No właśnie, no może...
Tak, to tylko co?
No. O, koreczki może, o.
Koreczki, tak, poprosimy koreczki.
Bardzo proszę.
Proszę Pana, siedziałem całą noc.
Tak.
Tu mam taki rozrysowany już troszeczkę schemat, ale muszę Pana wciągnąć. Tak. Zimno.
Oj, bardzo. A co to jest?
Ma Pan jakieś pieniądze?
No, że... Oczywiście, że nie, no, <laughs> przecież jasne, że mam, tylko ja mam to powiązane, wie pan.
Pieniądze. A, wiązane to ja też mam. No dobrze, to zacznijmy od tego, widzi Pan. Przede wszystkim trzeba zrobić spółkę cywilną. To my sobie zrobimy. Ja będę prezesem. No, nieważne. No. I teraz widzi Pan, to jeszcze jest nic, to jest mały Miki, bo z tego tutaj zrobimy zoo.
Tak. Aha.
Pan będzie prezesem.
O.
Nie o, tylko zoo, tak się mówi.
Czy pan będzie nade mną?
Nie, ja będę tu, pan będzie tu, spokojnie.
Aha, no tak.
I teraz tak, to jest w ogóle jeszcze nic. Nam potrzebne są tak. Jedno rozgałęzienie na kraj, ale z innymi uprawnieniami.
Tak.
Rozumie pan? No, taksówkę sobie wziąć, no żeby dzieciak nie mówił, że autobusem po niego przyjeżdża.
Wie pan,
Ja zwracam, jak tylko z Luksemburga przyjdą pieniądze, to przecież dam panu.
oczywiście.
Mhm.
Ale ja chyba nie będę miał stówy.
A ile pan ma?
<laughs> Bo wie pan, to jest 50.
Konto numerowe, każdy ma dostęp i wie pan, karty kredytowe, wszystko.
No jasne.
Czeki. 50, 70, to dobrze.
70, 90 mam.
I tu pan ma 5, to jest 90.
Ale mógłby mi pan 25, bo ja miałem chleb kupić i...
To ja panu pożyczam 25. Dziękuję bardzo.
W naszej kuchni pełnej niespodzianek dzisiaj o tym, jak zrobić
Memo?
szampana. Do tego potrzebna jest nam butelka
Jak mamy
szampana,
szampana i to wino, to dlaczego chcemy mieć drugiego szampana?
żeby mieć dwa szampany.
Aha.
I teraz tak, kiedy otwieramy szampana, to ten gaz i bąbelki ulatują nam
Parę.
w powietrze, prawda? I tracimy go bezpowrotnie. W tym celu potrzebny nam będzie balon.
Skul?
No jak tam, panie doktorze? Symuluję.
Sprawa jest naprawdę poważna.
Co pan mówi?
Mogą nawet wystąpić komplikacje. Pacjent wymaga wyjątkowo troskliwej opieki.
To on jest naprawdę chory? No, to żeśmy wpadli.
No.
Odprowadź pana doktora.
Na lewo proszę.
To mamy kłopot.
No tak, no bo przecież lekarstwa teraz strasznie drogie są.
No co drogie lekarstwa? A pogrzeb jaki drogi, trzeba go wyleczyć.
Droższy?
No dużo droższy. Już ja nie mam tyle pieniędzy, żeby tak wyrzucać.
No, a te amerykańskie, co nam dziadek tu...
No to już niech dziadek nie...
To jest dla twojego dobra, zdrowia. Pij. No co ty robisz, łamago ty?
Wylał lekarstwo.
Swojego nie wylewa, a lekarstwo wylewa.
Gorące strasznie.
No ma być gorące, bo ci od środka ma zagrzać.
Sparzyłem sobie usta tutaj.
No usta się sparzy. Tak ma wypalone.
No dobrze, to trzeba go wyleczyć. Czy przycupnij no tutaj przy nim.
To się zarażę przecież.
Nic się nie zarazisz tam, od tyłu się nie zarazisz. Trzyma się z daleka od głowy.
Okryj nogi właśnie.
Okryj mu, co tam mu wystaje.
O tak, dobrze.
Dobrze, no to trzeba się nim faktycznie troszkę zająć.
Ale co? Jak?
Spokojnie.
Książkę mi jakąś przeczytaj.
Nie dam książkę, to ci książka.
Jest książka.
No, za trzeciej książki przyjdzie. I tak nic nie będziesz pamiętał. Śpi? Nie, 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 spokojnie. Jest taka sprawa, że ja nie dopuszczę do tego, żeby czterech dorosłych ludzi skakało wokół jednego chorego.
Wzmogła go gorączka.
No bo przecież to głupota.
Głupota. Umawiamy się tak. On powinien się poczuć troszkę lepiej.
I jak?
W porządku. Co, elektrownia?
Nie. Korki.
Ponownie witam w naszej kuchni pełnej niespodzianek. O właśnie. Dzisiaj pomówimy o tym, jak zrobić
Szembinę?
jajka.
Mhm.
Otóż często używamy jajek do ciasta, prawda?
Aha, no tak.
Żółtka albo białka używamy również
To ciasto.
do ciasta, tak? No i zostaje nam to oddzielnie i wtedy to się oczywiście marnuje, a w dzisiejszych czasach nic nam nie może się zmarnować.
Oczywiste.
Tu mamy właśnie białko i żółtko, specjalnie dla Państwa rozbite, bo ja w domu oddzielnego żółtka i białka nie miałem. I musimy teraz dopasować, gdzieś na pewno Państwo znajdą w śmieciach skorupkę. Prawda? Tylko żeby ta góra do tego tak nam pasowało. I kiedy mamy żółtko i białko oddzielnie, to łączymy, tak jeżeli Pan mi może tutaj do kamery przytrzymać, tak?
Może ja panu przytrzymam. Ja panu mogę, tak.
To nabieramy teraz żółtko i białko do komory, czyli
Do kamery pan powiedział.
do
Róbki.
skorupki, świetnie.
Mhm.
Proszę. Dbamy, żeby wszystko nam się zmieściło pięknie. Pięknie weszło w całości. O, przytykamy. I teraz oczywiście musimy to jakoś spoić.
Ale tu się panu majta trochę.
No to już nie czepiajmy się szczegółów, prawda? To możemy pozwolić sobie na taki luksus, żeby to wyrzucić. I teraz jeżeli pan może mi w tej chwili odwinąć trochę plastra, to ja bardzo proszę, żeby pan to puścił.
Ale ja tu trzymam.
Plastra lekarskiego, tak?
Czy? On się odwija? No tak. Proszę.
I zwykłym plastrem lekarskim możemy to... Bardzo pana poproszę.
Proszę bardzo.
To mam takie gotowe. Proszę. Ja?
Pko?
Jajko.
Porządny z niego chłop.
Porządny. Ale zbyt często zagląda do kieliszka.
Nie polskich. Patrz, jak dziecko wygląda, tylko australijskich. Droższych.
Ja już nie mam pieniędzy.
To weź to, co masz odłożone. No dobra, chłopaki, to teraz tak.
Poszedł sobie tak.
Ja jutro mam pogorszenie troszeczkę. Arnold wychodzi niby z tego, ale pomału, jeszcze stan podgorączkowy, 7 z kreskami. Wy się zarażacie na krzyż, także przerzuty są. I przetrzymamy go tak, żeby wszystkie pieniądze wydał i jeszcze przynajmniej tydzień. Bo to nie będzie tak, że my tylko na niego skaczemy, a później on się po prostu <coughs> gruchy kijem obija. Nie.
Pewnie, że nie.
I te pieniądze to też są nasze wspólne. Uwaga, może przyjść. <coughs> Ale mnie tu pali mnie strasznie.
Daj trochę kocyka, no. Rura. Zenek.
O, rura, tak.
Głęboka wiedza, bezinteresowność, humanitaryzm do granic ludzkich możliwości. Wielki syn wielkiego narodu, patriota i lekarz, znakomity skrzypek, mąż, ojciec i dziad. Profesor doktor Jerzy Klemens Werner. Witam pana, panie profesorze. No i cóż, dzisiaj nie tylko spotkanie z telewidzami, ale również mamy tu gości w studiu, zgodnie z pana życzeniem i tysiącami listów. A więc od czego zaczniemy, panie profesorze?
Myślę, że tym razem nie będziemy roztrząsać jednego wybranego problemu, tylko skorzystamy z Państwa obecności i pozwolimy Państwu powiedzieć to, z czym do nas przyjechali.
Bardzo proszę, a więc kto pierwszy? Proszę pana.
Panie profesorze, jeszcze nie tak dawno całe moje ciało pokryte było różnorodnymi plamami, mniejszymi, większymi. I o dziwo, od kiedy namówił nas pan do częstego, regularnego mycia, plamy te sukcesywnie zaczęły schodzić. I w zasadzie zeszły już prawie wszystkie poza jedną w takim jednym miejscu, ale obiecałem sobie, że i z tą plamą sobie poradzę.
Jeszcze raz dziękuję bardzo.
No bardzo proszę,
Dziękujemy panu.
to jest coś. Proszę, kto teraz chciałby?
Może pani, proszę uprzejmie.
Panie profesorze, chciałam panu serdecznie podziękować w imieniu moim i mojej matki, ponieważ od kiedy zaczęła oglądać pański program, używa dezodorantu po myciu. Dzięki temu otacza ją przyjemny zapach. Może oglądać z nami telewizję i w ogóle zrobiła się pogodniejsza. Zresztą teraz
Atmosfera w naszym domu dosłownie o 180 stopni się zmieniła. Matka, jak już wspomniałem, na wstępie zaczęła się uśmiechać. Ojciec dostał podwyżkę, a do siostry wrócił pierwszy narzeczony. No i teraz w związku z tą pogodną atmosferą to my sobie codziennie wieczorem robimy takie tut party i na tym, podczas którego szczotkujemy sobie nawzajem zęby, tak na wyścigi, kto pierwszy, no i kto właśnie najwięcej zębów wyszczotkuje, ten wygrywa kwiaty. Także bardzo dziękuję.
No brawo.
Tak, to jest krok nawet naprzód w stosunku do tego, o czym mówiłem.
A jednocześnie i zabawa, prawda?
I to jest najważniejsze, żeby połączyć dbałość o własny organizm z zabawą i z przyjemnością.
I przepraszam, że jeszcze wtrącę i pogoda ducha, bo to się chyba liczy też bardzo.
I pogoda ducha. Bardzo ładnie pan to powiedział.
No cóż, może zakończylibyśmy tę pierwszą część, kiedy to słuchaliśmy państwa, panie profesorze, a teraz poprosiłbym pana o taką wypowiedź podsumowującą to nasze dziś.
Polska stała się krajem ludzi zdrowych, czystych i pogodnych. Bakteria nie ma już wstępu na teren naszego kraju. Zostaje za granicą. Zdrowi są ludzie, uśmiechnięci, czyści i pachnący. Panie redaktorze, czy panu wierzy, że nadjazd autobusu na przystanek zwiastuje chmura zapachu?
Uwierzę, bo przecież nieraz wącham teraz.
Po zapachu nawet można poznać, która linia nadjeżdża. Widziałem też zdrowe zwierzęta. Widziałem człowieka, który leczył chorego ptaka. Ptak był skapceniały, kapało mu z dzioba. Podszedłem, okazało się, że był to ptak zagraniczny.
Oczywiście.
Jestem tu więc niepotrzebny. Bobry wesoło gryzą drewno, szczury biegają za myszami, lśnią im oczki, bo żadnej choroby w nich już nie ma. Nawet jeleń, który tak podatny jest przecież na wiele bakterii, nie może zachorować i pełną gębą je siano.
Jeszcze troszeczkę przypruszymy, ale już staraliśmy się.
I anielskim głosem.
Pół godziny, prawda?
Robota się w rękach pali. No ale czas na
Proszę Państwa.
To, co chcieliśmy zrobić dla Państwa, to znaczy złożyć Państwu już bez żartów, na poważnie, bo spotkamy się nie tak jak zwykle za 2 tygodnie, ale troszkę później. Jak się wszystko dobrze ułoży, to
Po pierwsze, spotkamy się na pewno po świętach i po Nowym Roku. W związku z tym, proszę Państwa, najlepsze życzenia świąteczne od nas, na poważnie, szczere, spokojnych świąt. Bądźcie dla siebie mili.
i dla
I need a hand to hold tonight and one bright star to remind me how dear is this life, baby. I've never known anyone like you. There's something very special about you. Oh, I never wanna be without you. It's the way of the world and its motion.